Lider to jest taka osoba, która buduje zaufanie. I to zaufanie powoduje, że ludzie chcą z nami pracować. Firmy spowalniają, są osoby te kreatywne, które miały pomysły i które były takim, że tak powiem, silnikiem napędowym rozwoju, te odchodzą. Nie możemy stracić poczucia bezpieczeństwa dla naszych pracowników. Nie możemy stracić poczucia bezpieczeństwa dla naszych partnerów. Siła decyzji w kryzysie to jest szybkość decyzji. To jest właśnie wyzwanie dwudziestego pierwszego wieku. Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteście znowu ze mną na moim kanale, a ci, którzy widzą mnie po raz pierwszy, to nazywam się Maria Szymanska. Z wykształcenia jestem ekonomistką. Od niespełna trzydziestu lat związana jestem z przedsiębiorczością i z rozwijaniem biznesów. Moją pasją są finanse i rachunkowość, ale zawsze, zawsze największy apetyt mam na rozwój. I jest ten kanał po to, żebyśmy mogli mówić o tym, jak w praktyce wykorzystywać wszystkie takie narzędzia, które są niezbędne, jak finanse i rachunkowość. I ja będę chciała Wam mówić o tym, nawet nie to, że chciałabym, tylko będę mówiła o tym, jak je w praktyczny sposób wykorzystać, żeby to był wspaniałe takie narzędzie w waszych, waszych rękach do tworzenia własnych biznesów albo do budowania czyichś biznesów, jeżeli to jest waszą pasją. Dzisiaj będę chciała mówić o wyzwaniu, takim wyzwaniu, który jest kluczowy w dwudziestym pierwszym wieku. To jest zarządzanie. Zarządzanie biznesami, organizacjami, a nawet swoim prywatnym życiem, ponieważ dwudziesty pierwszy wiek to już nie jest zarządzanie jako w formie rutyny. Każdy dzień przynosi co innego. Świat galopuje, konkurencja, rynek i wiemy o tym dzisiaj wszyscy i to ja tutaj Ameryki nie odkryję, że nie jesteśmy tego w stanie zatrzymać. Albo się dostosujemy, albo po prostu zostaniemy, a wcale się, wcale się nie musimy dostosowywać, jeżeli nam na tym nie zależy. Dlatego dzisiaj będę chciała Wam o tym mówić, będę chciała Wam przekazać parę takich przykładów z mojego doświadczenia, które, według którego ja zmieniłam, że tak powiem, siebie w celach może nie zarządzania, ale w takich celach, żeby być takim przywódcą dla swoich współpracowników. Dlatego podzielę was, z Wami się dzisiaj także swoim przykładem, jak, jak wygląda organizacja, albo jak wygląda zarządzanie, albo co się dzieje z organizacją w takim, w sytuacji takich kryzysowych. Bo pamiętajmy o tym, że o ile o sukcesach Bardzo krótko my pamiętamy, inni nam pamiętają, a o innych rzeczach, czyli w sytuacjach takich trudnych dla organizacji, bardzo długo się pamięta. Według mnie, że dziś takim największym wyzwaniem dla nas, dla liderów czy menadżerów, to jest to, żeby, tak jak już wcześniej wspomniałam o tym, żeby najpierw zmienić swój sposób myślenia, siebie dostosować do tak dynamicznego rynku czy dynamicznego w ogóle świata, a potem dopiero zmieniać albo spróbować zmieniać swój zespół, swoją organizację. I wtedy dopiero możemy mieć sukces, bo nie da się zmienić kogoś, jeżeli my jesteśmy, zostajemy na tym samym etapie. Moją pierwszą taką poradą, którą chciałabym Wam przekazać, to jest to, żebyśmy zmienili swój sposób myślenia o zarządzaniu. Żeby to, żebyśmy nie myśleli, że musimy zarządzać, albo powinniśmy zarządzać, albo że musimy kontrolować, tylko żebyśmy byli gotowi na zmianę. Bylibyśmy gotowi na zmianę naszej organizacji, byśmy obserwowali to, co się dzieje na zewnątrz, żebyśmy mogli znaleźć, co nas zainspiruje na zewnątrz, na świecie, w innych organizacjach i dopiero później wrócić do siebie i zobaczyć, czy możemy to samo zaadoptować. Dlaczego uważam, że powinniśmy być gotowi na zmianę? Dlatego, że żyjemy dzisiaj w takim świecie szybkim. Dzisiaj jest takie modne i się mówi, że to jest, żyjemy w świecie V C, który to oznacza, że świat jest zmienny, niejednoznaczny, niejednorodny i my w tym wszystkim się musimy odnaleźć. To jest dla nas takie wyzwanie, dla nas, dla liderów, dla właścicieli. Ja pracowałam bardzo długo w, w jednej organizacji, z którą byłam związana niespełna dwadzieścia lat. Była ta organizacja, która miała wiele spółek i miała tam wiele branż. I słuchajcie, ostatnio jak pracowałam przez ostatnie takie sześć lat w takiej branży bardziej kosmetycznej, takiej, która jest bliska, że tak powiem, kobietom, ale nie tylko. Więc tutaj to zauważyłam, jak, słuchajcie, rynek galopuje, jak konkurencja galopuje, jeżeli chodzi o branżę kosmetyczną. Jak dzisiaj jest tak, że nikt nie zna już prostej odpowiedzi na, na, na jedno pytanie. Jak operacje globalne są dla nas niezrozumiałe. I z tym my dzisiaj się wszyscy stykamy i musimy o tym mówić, musimy o tym wiedzieć, musimy być ciekawi tego, co, jakie znaleźć rozwiązanie na to. Nie zapominajmy o tym, że w naszych organizacjach mamy nowe pokolenie, które ma całkiem inne oczekiwania niż, niż my. Ich oczekiwania już są dostosowane do tego szybkiego rozwoju, więc musimy o tym pamiętać, więc dlatego zadajmy sobie pytanie, jeżeli mamy w swoich organizacjach te nowe pokolenie, młode pokolenie, dlaczego nie korzystać z tego, co oni chcą nam dać? Dlaczego nie, nie czerpać tej energii, tej pomysłowości i tego takiego innego spojrzenia, świeżego spojrzenia? Dlatego głównym celem organizacji i głównym celem dla nas, dla liderów jest to, żebyśmy byli otwarci na zmianę, żebyśmy byli otwarci na te nowe pokolenie, żebyśmy wiedzieli, a wiemy, że te nasze, nasze modele, które działały tyle lat i które wyciągnęliśmy już, wyciągnęliśmy, nauczyliśmy się w szkołach, one działały i pewnie też będą działały dalej, tylko troszeczkę trzeba je zmienić albo je dostosować, bo nowego pokolenia do nich nie dostosujemy. Dlatego pamiętajmy, że nowe pokolenie, które przychodzi do naszych organizacji, to głównie przychodzi po to, żeby się rozwijać. Dla nich organizacja jest narzędziem do rozwoju. Oczywiście, że pensja jest ważna, ale dla nich jednak ważniejsza będzie, będzie rozwój, bo oni dzisiaj są tu i chcą zdobyć doświadczenie, chcą się nauczyć, żeby za dziesięć lat mogli otworzyć swój biznes albo pójść do innej organizacji, gdzie dalej będą szukać kolejnego doświadczenia. I to jest nic dziwnego. Ten stereotyp, że musimy pracować w jednej firmie pięćdziesiąt lat, nie, to już, to już, to już jest przeszłość. Właściciel, pracownik też już jest przeszłość. Dzisiaj jest partner, który chce się rozwijać i chce rozwijać swoją organizację. I, i jeżeli dacie mu tą przestrzeń, to on to będzie z nami robił. To wszystko, co ja mówię, to nie jest tak, że, że, że gdzieś to, to przeczytałam. Ja to po prostu e, przeszłam. Przeszłam bardzo dużo w tej organizacji. Bardzo dużo osób, od których się nauczyłam. Nawet nauczyłam się tego, żeby zmienić podejście. E, jeżeli ludzie nie widzą w nas, liderów, możliwości rozwoju, jeżeli nie widzą, że organizacja daje im rozwój, to po prostu pójdą. Lider to jest taka osoba, która buduje zaufanie. I to zaufanie powoduje, że ludzie chcą z nami pracować. Usłyszałam od, od mojego kolegi takie zdanie, że wiesz, Maria, ludzie to sobie lubią wybierać, z kim chcą pracować, a z kim nie. Tak, to prawda. Ale mają do tego prawo, ponieważ spędzamy, każdy z nas spędza w swojej pracy większość czasu. Więc mamy prawo wybierać sobie, z kim chcemy pracować, jeżeli mamy na to wpływ, jeżeli mamy swoje kompetencje, jeżeli znamy swoją wartość, to nie musimy przejmować innych procesów z innej firmy, która, która generalnie osiągnęła sukces, ale to jest nie ta branża, osiągnęła sukces nie tymi metodami i, i dlatego, słuchajcie, to jest kluczowe zarządzanie. I ja nie mówię zarządzanie ludźmi, kontrolowaniem ludźmi, bo ludźmi się nie zarządza i się ich nie kontroluje. Buduje się taką e, współpracę, taki model współpracy, który spowoduje, że oni sami będą się kontrolowali, sami się będą pilnowali. I to jest właśnie wyzwanie dwudziestego pierwszego wieku. Więc porzućmy stare schematy, porzućmy to, co działało przez dwadzieścia lat, bo dzisiaj to nie zadziała. I mówię Wam to z całą pewnością i z całą odpowiedzialnością. Nie zadziała i nie działa. Firmy spowalniają, są osoby kreatywne, które miały pomysły i które były takim, że tak powiem, silnikiem napędowym rozwoju, te odchodzą. A te, które zostają, to zostają z różnych względów i, i też jesteśmy ludźmi, więc powinniśmy ich zrozumieć, ale zamykają się w sobie, Nie chcą wychodzić naprzeciw, nie chcą być poddawani ocenie i krytyce, chcą przeczekać kryzys. A spotkania zaczynają wyglądać w ten sposób, że to jest po prostu taka pyskówka polityczna, przepychanka. Nic z tego nie wychodzi. Będę chciała Wam powiedzieć też o zarządzaniu albo o moich przemyśleniach po zarządzaniu w takich trudnych momentach każdej organizacji, bo pamiętajcie, że każda organizacja będzie miała trudne momenty, bo tego się nie da uniknąć. Pamiętajmy jedną podstawową rzecz, że w kryzysie albo w organizacji, która przechodzi trudny moment, to nie możemy stracić jednego. Nie możemy stracić poczucia bezpieczeństwa dla naszych pracowników. Nie możemy stracić poczucia bezpieczeństwa dla naszych partnerów. Więc musimy być bardziej elastyczni, musimy być bardziej przygotowani na zmiany i uważać na to, jakie decyzje podejmujemy w pierwszym momencie. Bo jeżeli, jeżeli jest kryzys, no to zarząd jest od tego, żeby szukać rozwiązania. Właściciel jest od tego, żeby szukać rozwiązania. Więc ten trudny moment w naszej organizacji, który się pojawił, spowodował, że straciliśmy płynność. Zdarza się. To jest też, to jest biznes, żywy organizm. Ale marka się ma dobrze. Nasze produkty mają się bardzo dobrze. Nasi klienci ufają, chcą od nas cały czas kupować, więc jest potencjał, jest do tego, żebyśmy dalej szli do przodu. Więc podjęliśmy decyzję, że będziemy mieli inwestora. Znalazł się inwestor i wszystko fajnie, naprawdę. Mieliśmy jeden, jedną, jeden podstawowy błąd, że pozwoliliśmy na wprowadzenie chaosu. On wyszedł po prostu samo, samoistnie, po prostu wyszedł, ponieważ inwestor no, chciał, chciał bardzo szybko jakby wejść w branżę i wejść w struktury zarządzania. I wtedy nasi współpracownicy po prostu już nie wiedzieli, kogo mają słuchać. I, i właśnie doprowadziliśmy do takiego chaosu. Po drugie, dopuściliśmy do wprowadzania schematów, które sprawdziły się w poprzedniej organizacji naszego inwestora, które przyniosły im sukcesy. I to, i to jest ta pułapka, o której ja już wcześniej mówiłam. To, że proces, proces operacyjny, który, który przyczynił się do rozwoju albo wzrostu, albo wielkiego sukcesu kogoś innego, u Ciebie może być pułapką. Tak jak wspominałam, że w trudnych momentach, które spółka przechodzi, jest potrzebny lider. Lider, który będzie wybrany przez ludzi, którzy mu będą ufać i będą się czuć z nim bezpiecznie. Wtedy mogą działać, pomimo te, tej trudnej sytuacji, albo pomimo kryzysu. A jeżeli nie będą mieli u siebie osoby, której ufają, to słuchajcie, to oni nie zostaną z taką organizacją. Oni nie będą czuć się pewni. Więc dlatego powinniśmy o tym pamiętać, żeby właśnie ten lider, który powinien być w tym najgorszym okresie, tego w tym czasie kryzysu, powinien być ten, któremu ufają ludzie. Podsumowując to, to chciałam powiedzieć, że autorytet lidera to jest jedyna szansa na przetrwanie organizacji w kryzysie. I też to mówię z całą pewnością i odwagą. I tym liderem będzie ta osoba, którą wybiorą sobie współpracownicy. Więc zarządzanie w dwudziestym pierwszym wieku to elastyczność procesów, nastawienie na zmianę, autentyczność i patrzenie cały czas do przodu. Siła decyzji w kryzysie to jest szybkość decyzji. Nie chaos decyzyjny, który mnie spotkał w organizacji, tylko szybkość decyzji, żeby podejmować te decyzje i wychodzić z kryzysu, z trudnej sytuacji. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam do, do oglądania moich kolejnych odcinków, do subskrypcji i do komentarzy. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.